Partnerstwo w łóżku to jest jakiś absurd. Proszę Państwa, ja mogę mieć partnera w brydżu, ale nie, nie w łóżku. No. W łóżku to mam żonę, mam kobietę, normalną kobietę. No dobrze. Woda zniknęła. Wyparowała. Bo tutaj widzę, jest kilku... Gdzie jest woda? Panie Henryku, bo tutaj widzę, przybywa trochę sodomitów, się tak przemykają. Rozpoznaję niektórych, a przynajmniej tych, którzy są zarażeni głupotą, tą propagandą. Już zbijamy transparenty, zwolnimy teraz panów policjantów i dziękujemy za ochronę. Uwaga, że pan sprzętu nie stracił. Tu przy okazji komenda stołeczna policji również, również będzie uświęcona dla wszystkich. No, pana Bartło, pan Bartłomiej był chrzczony i ładną żonę ma. To nie będę.